Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Veritas To My. W dniu dzisiejszym naszym gościem jest opiekunka. Opiekunka osób starszych, która jeździ z nami do Niemiec. Witam Cię serdecznie.
Cześć, witam Was serdecznie.
Przedstaw się może, powiedz coś o sobie na początek, kim jesteś, co Cię interesuje.
Jasne. No więc mam na imię Gosia. Postanowiłam zmienić coś w swoim życiu i spróbować czegoś innego, właśnie pracę w tej branży.
Mhm.
Zacznę od początku może. Generalnie pracowałam na cały etat, co już po prostu bardzo mnie uwłaczało, bo nie mogłam realizować swojej pasji, którą jest pomaganie i ratowanie zwierzętom.
Mhm.
A więc tutaj w tej sytuacji i w tym, jak ta praca wygląda, to mogę to robić, ponieważ jestem powiedzmy 2 miesiące na zleceniu i 2 miesiące w kraju. I w tym czasie, kiedy jestem tutaj u nas w kraju, no to jak najbardziej wtedy mogę się realizować w tym, to co kocham robić.
Mhm. Mhm. I tak wtedy ten czas możesz poświęcić całkowicie, prawda, na to.
Tak, tak. Jestem też osobą empatyczną, wrażliwą.
Mhm.
Jakby uważam, że nadaję się po prostu do tego.
Mhm. Okej. A powiedz coś więcej o tych zwierzętach. Co to jest za inicjatywa?
A działam w Stowarzyszeniu Grupa Ratuj.
Bo to bardzo ciekawie brzmi.
Jest to Stowarzyszenie na Rzecz Ochrony Zwierząt. Działamy na terenie całej Polski. Ja się realizuję tutaj we Wrocławiu. Także polecam bardzo, każdy może zostać częścią naszej grupy.
I każdy może adoptować pieska. To też zawsze fajny kompan do życia.
Jasne, oczywiście.
<laughs> Okej, a skąd się dowiedziałaś o firmie Veritas?
O firmie Veritas dowiedziałam się od znajomej, która jeździ z wami 5 lat już, Krystyna Wieczorek.
Mhm. Mhm, tak.
Kojarzysz?
Kojarzę, oczywiście.
Tak, jest to bardzo super kobieta, ciepła. I ona, tak kiedyś spotkałam ją na osiedlu i zaczęłyśmy ten temat. I z racji tego, że ja właśnie chciałam coś zmienić w swoim życiu, skończyć z pracą na cały etat, tak zaczęłam dopytywać ją o szczegóły takiej pracy.
Mhm.
Bardzo mi poleciła właśnie firmę Veritas.
Mhm.
Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie sprawdziła w internecie, co to jest za firma.
Bardzo słusznie. <laughs> Bardzo słusznie.
I więc powiem tyle, że warto sobie zwrócić uwagę na różne fora opiekunek. Tam jest dużo właśnie polecajek różnych firm. No i wybrałam Veritas, bo miał najwięcej.
Mhm. Najwięcej pozytywów, tak?
Tak.
Okej. I byłaś do tej pory na zleceniu ile razy?
Raz.
Raz. Pierwszy raz.
Właśnie niedawno temu wróciłam, tak.
Wow. I jak pierwsze wrażenia?
Bardzo jestem zadowolona. Super opieka koordynatora przede wszystkim. Nie czułam się sama. I co? Rodzina też super.
Mhm.
Z dojazdem nie było problemu. Kasa ekstra, także no ja jestem bardzo zadowolona. I też chciałabym poprzez swoją osobę troszkę złamać ten stereotyp tego, że do opieki do starszych ludzi wyjeżdżają tylko starsze osoby.
Mhm, okej.
Czy kobiety powiedzmy w średnim wieku, w średnim, no starsze po prostu. Nie. Jest to też praca dla młodych ludzi.
Mhm, pewnie.
I właśnie to jest praca dla młodych ludzi, którzy chcą pracować powiedzmy kilka miesięcy i kilka miesięcy mieć czas na realizację swojej pasji, czy jakiejś dodatkowej pracy, która jest hobby, czy nawet po prostu odpocząć.
Czy nawet po prostu odpocząć.
No to jest dla mnie po prostu najlepsze rozwiązanie na ten moment.
Pojechać gdzieś coś, zwiedzić.
Tak, pojechać, zwiedzić, super. Nie widzę po prostu w tej chwili żadnej innej lepszej pracy i opcji dla mnie.
Mhm.
Myślę, że jest wiele takich osób, które chciałyby w ten sposób po prostu dziś swoje życie pokierować.
Super.
Także ja bardzo polecam.
Mhm. A powiedz mi, jak, bo powiedziałaś, że praca z koordynatorem bardzo pozytywnie oceniasz.
Mhm.
Od razu miałaś, pierwszy kontakt miałaś od razu już ze swoją koordynatorką stałą, tak? Jak to wyglądało?
Tak.
Mhm.
Pierwszy był kontakt. Moją koordynatorką jest Karolina Matuszkiewicz.
Mhm. Tak, znam, znam.
Bardzo super dziewczyna, pomocna.
<laughs> Pozdrawiamy Karolinę.
Tak, pozdrawiamy.
<laughs>
Bardzo pomocna dziewczyna.
Mhm.
Odpowiadała cierpliwie na wszystkie pytania, a ja jestem też osobą taką dociekliwą, która po prostu musi mieć wszystko od A do Z ustalone, muszę się wszystkiego dowiedzieć, także naprawdę ekstra.
Mhm. Mhm. No zwłaszcza jak się jedzie pierwszy raz. Jakie miałaś takie podstawowe pytania, podstawowe obawy przed pierwszym wyjazdem?
Tak.
Co Cię interesowało najbardziej?
No, najbardziej mnie interesował dojazd, z racji tego, że ja nie jestem mobilna, w sensie takim nie mam samochodu swojego, więc to był dla mnie priorytet, jak ja tam dojadę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj też oczywiście firma wszystko zorganizowała, transport pod same drzwi mojego domu.
Mhm. Z ciekawości, czym jechałaś?
Z Veritasem. Veritas prowadzi swój przewóz, tak.
O, naszym busem. Super. I jak oceniasz nasze busy?
Ekstra, bus klimatyzowany, miałam sporo miejsca, bez problemu moja walizka się zmieściła, nie było problemu. Też bardzo fajne towarzystwo miałam w busie, panie, które ze mną jechały, były przemiłe, także dojazd przebiegł tak.
Mhm. Też wsparcie od nich. Mhm.
Na potrzeby były postoje, także nie było z tym problemu, nikt nie marudził.
Mhm. Okej.
Też trasa bardzo szybko przebiegła w bezpiecznych warunkach.
Okej, czyli czułaś się bezpiecznie pewnie i zaopiekowana.
Oczywiście, oczywiście.
Na tym nam zależy najbardziej. <laughs> Dobra, poza transportem, co jeszcze Cię interesowało?
Poza transportem, no to interesowała mnie opieka koordynatora w stosunku do mnie. Jak to będzie wyglądało, czy ja nie pozostanę sama sobie, bo tak jak wspominałam, był to mój pierwszy wyjazd i no pewne obawy z tym były, jak ja sobie tam poradzę na miejscu, ale nie, tutaj koordynator też sprostał wszelkim moim oczekiwaniom, bo pomógł mi na każdej płaszczyźnie, nie zostawił mnie z niczym, także tutaj też jak najbardziej.
Mhm. Mhm. No tutaj właśnie też zaznaczymy, przepraszam, pozwolę sobie też wrócić, nawiązać, mogłaś jeszcze nie oglądać, bo byłaś na zleceniu, ale poprzedni odcinek podcastu traktował o tym, że koordynator nie pracuje sam, rekruter nie pracuje sam, pracuje również ze swoim asystentem bądź asystentką, także tutaj ta opieka jest zawsze przez dwie osoby prowadzona.
Mhm. Mhm.
Też pomaga to uniknąć takich sytuacji, że na przykład, nie wiem, koordynatora nie ma w danym momencie, jest na zebraniu, na spotkaniu, gdziekolwiek, a ty byś miała ważną sprawę.
Mhm.
Także pewnie i z panią Karoliną Matuszkiewicz, i z panią jej asystentką pewnie rozmawiałaś, tak?
Tak, oczywiście.
Okej. I co? I poczułaś, że faktycznie masz to wsparcie.
Tak. I uważam, że to jest jeden z najważniejszych czynników wyjazdu za granicę, tak, bo jesteśmy jednak poza granicami swojego kraju.
Mhm. No przede wszystkim i po to wybieramy agencję, tak? A nie jedziemy na własną rękę.
Tak, bo mamy tą opiekę, jesteśmy po prostu zaopiekowani i jakby nie boimy się, że coś się wydarzy i zostaniemy pozostawieni sami sobie.
Tak.
Także to jest dla mnie priorytet i też super.
Mhm.
10 na 10.
Mhm. <laughs> Bardzo się cieszę. Jak na samym zleceniu, na kogo trafiłaś?
Miałam chodzącą babkę mobilną, jak to się mówi w cudzysłowie, sympatyczna, mieszkałyśmy sobie razem, nie było żadnych problemów.
<laughs>
Mam też również zmienniczkę, bo to jest tak, że jadę ja tam i później się zmieniam zmienniczką, tak?
Mhm.
I ona jest 2 miesiące, ja jestem 2 miesiące.
Mhm.
Zmienniczka też super, przekazała mi wszelkie informacje, ona mi przekazała, także kontakt też ekstra.
No i super. Będziecie się na stałe na tym zleceniu już pewnie zmieniać, tak?
Raczej myślę, że tak, bo no, skoro jest dobrze, to dlaczego mamy coś zmieniać, prawda?
Podpasowałyście sobie. No pewnie.
I też już jest sprawdzone dla mnie, dla niej Sztela, także ja jestem za.
Pewnie. Mhm.
Nie chciałabym zmieniać. Oczywiście, jeżeli firma zadecyduje inaczej, no to ja jestem otwarta na propozycję, wiadomo.
<laughs> Okej. No i co? I po zleceniu, jak już wróciłaś do domu, też powrót miałaś organizowany Veritas busem?
Też.
I też wszystko przebiegło w porządku.
Też wszystko przebiegło super.
Okej. No i teraz jak już troszeczkę odpoczęłaś, bo wróciłaś ile? Tydzień temu, tak?
Tak, tak.
No i teraz możesz już wrócić do swoich psiaków.
Do wolontariatu planuję sobie wyjeździk za granicę, taki city break gdzieś tam, także mam teraz czas dla siebie, nie?
Okej.
Kasę sobie tam zarobiłam, a tutaj ją mogę wydawać.
Mhm.
No to cóż więcej chcieć od życia, prawda?
<laughs> No prawda, prawda, oczywiście. Czyli mogłabyś z czystego serca polecić, zwłaszcza tak jak mówiłaś, młodym osobom.
Tak. Tak, nie bójcie się, słuchajcie, spróbujcie, bo uważam, że to jest naprawdę fajna opcja na zarobienie ciekawych pieniędzy. I oczywiście mamy ten czas dla siebie, tak, będąc tutaj w kraju, na realizowanie innych spraw, które chcemy, tak, robić.
Mhm. I ja bym jeszcze nawet pozwoliła sobie podpowiedzieć, bo zbliżają się wakacje, można sobie dorobić i pojechać na wakacje.
Oczywiście.
Też nie zamykajmy się na tych wyjazdach dwumiesięcznych, bo bywają tam czasami też wyjazdy krótsze, na tydzień, dwa, na miesiąc.
Mhm.
Można wziąć urlop i po prostu sobie podskoczyć, żeby dorobić do domowego budżetu.
Mhm.
Opcji jest mnóstwo. Dla chcącego nic trudnego zadzwońcie, napiszcie, a z pewnością coś dla Was znajdziemy. Mamy tutaj przykład, żywy przykład zadowolonej opiekunki, młodej opiekunki, także nic tylko korzystać, brać przykład.
Próbujcie, powiem Wam tak, próbujcie, jak nie spróbujecie, to się nie przekonacie.
No i super. Ze swojej strony jeszcze tylko dodam, że pamiętajcie, że nadal czekamy na Wasze historie, na Wasze pytania. Przesyłajcie je na adres mailowy, który będzie podany też u dołu ekranu. Wiem, że nie wszyscy są w stanie sobie zapisać z tego, jak mówię. Także to jest adres veritas to my @grupa-veritas.pl. Do wygrania atrakcyjne nagrody, niedługo o tym więcej. Na razie tylko zachęcam do tego, żeby je koniecznie przesyłać, no bo z czegoś musimy wybrać zwycięzcę. Bardzo ważne też, żeby ocenić naszą pracę. To jest dla nas miarodajne, czyli zostawiamy serduszko, łapkę w górę, śledzimy profil. To wszystko nam pokazuje, że jesteście z nami i że wartościowe jest dla Was to, co tutaj robimy. Dziękuję serdecznie i zapraszam niebawem na kolejny odcinek. Jagoda Bochszczanin, Veritas To My.